Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek, drugiego czerwca i zapraszam na Jaworexpress. Sytuacja epidemiologiczna w Jaworznie przedstawia się coraz lepiej. W mieście potwierdzono czternaście przypadków zakażenia koronawirusem, dziesięć osób wyzdrowiało, a sześć przechodzi kwarantannę nałożoną decyzją administracyjną w związku z możliwością zakażenia koronawirusem. Siedem osób jest objętych obserwacją epidemiologiczną, jedna osoba jest hospitalizowana. W nocy z niedzieli na poniedziałek włamano się do centrum ogrodniczego w Jaworznie przy ulicy Krakowskiej na Cezarówce. Właściciele proszą o pomoc. Jeśli ktoś widział coś podejrzanego, może przejeżdżał w nocy ulicą Krakowską obok naszego sklepu, piszą. Prosimy o pilny kontakt z nami lub z komendą policji w Jaworznie. Skradziono głównie iglaki szczepione, sosny, świerki na pniu, klony japońskie, klony szczepione, bzy czarne o strzępiastych liściach. Dla osoby, która pomoże w odnalezieniu sprawców, przewidziano nagrodę. Przedstawiamy Państwu kolejnego sprzedawcę nominowanego w konkursie na najlepszego sprzedawcę Jaworzna.
Sklep Świat Torebek i Bagażu. Uwierzcie mi, aż chce się wracać do tego sklepu. Pani Iwonka, nasz kolejny kandydat do konkursu na najlepszego sprzedawcę Jaworzna, zaraz opowie nam coś o sobie.
Nazywam się Iwona Cygal, pochodzę z Jaworzna, od zawsze mieszkam w tym mieście i na co dzień pracuję w sklepie. Nie ma chyba nic gorszego w życiu zawodowym jak praca, której się nie lubi. Ja na szczęście lubię swoją pracę, jestem osobą otwartą, więc kontakt z klientem nie stanowi dla mnie jakiegoś większego problemu. Ta praca na pewno daje mi możliwość poznawania nowych ludzi i stanowi ona nam, dla mnie na pewno wiele przyjemności i wiele satysfakcji. Zawód sprzedawcy wykonuję tak naprawdę przez przypadek, ponieważ mam zupełnie inne wykształcenie, ale mimo to wydaje mi się, że dobrze się spełniam w tej roli. Staram się cały czas kształcić zawodowo i doskonalić swoje techniki sprzedaży. Zawód sprzedawcy jest ciekawym zawodem. Na pewno uczy pokonywania barier w komunikacji. Jest też zawodem przyszłościowym, więc sądzę, że warto się w nim kształcić.
Och, jak miło jest przebywać w sklepie, gdzie pracuje tak wspaniały sprzedawca, jakim jest pani Iwonka. Poznaliście już ją, jej pracę, więc kochani, tylko głosujemy.
Serdecznie zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w konkursie. Swoje typy kandydatów możecie wysyłać na maila biuro małpa c t kropka jaworzno kropka p l. Zgłoszenia przyjmujemy do dwudziestego pierwszego czerwca.
Ciekawe warsztaty motocyklowe odbywają się na torze w Dąbrowie Górniczej. Prowadzi je jaworznianin Jarek Mucha i Tomasz Wysocki.
Jesteśmy na torze motocrossowym w Dąbrowie Górniczej M X D G i odbywają się zajęcia szkółki Pitbike Akademia. Możemy powiedzieć, że mamy dwie grupy, takich jakby początkujących i chłopaków, którzy już jeżdżą i ścigają się w zawodach. Chłopcy, dziewczynki od ośmiu do trzynastu lat.
Pitbike'i są bardzo fajne, bo można zacząć sobie od zera. Jest, jest to też tańszy odpowiednik e, wyższych sportów, jakichś tam motocrossu, w którym ja się ścigam, tak, motocykle są droższe, także na początek taki pitbike jest też dużo tańszy razem ze sprzętem, więc na rozpoczęcie swojej takiej przygody z motosportem bardzo fajna sprawa. Jest możliwość wynajęcia motocykla razem ze sprzętem, także śmiało można na taką pierwszą jazdę przyjechać, wypożyczyć sobie cały sprzęt, potrenować razem ze mną, czy tutaj z szefem Jarkiem, i, a później myśleć o czymś więcej, tak?
Można sobie poskakać i fajnie pojeździć po terenie. Przyszłam sobie pojeździć, bo normalnie to jeżdżę na asfalcie.
Wyniki internetowej ankiety, w której pytaliśmy o preferencje wyborcze internautów, nie są korzystne dla urzędującego prezydenta R P Andrzeja Dudy. Ponad siedemdziesiąt sześć procent internautów chce głosować na Rafała Trzaskowskiego. O komentarz poprosiliśmy posła na Sejm Wojciecha Saługę.
To chyba niespotykane do tej pory.
No myślę, <laughs> myślę, że to trochę jeszcze na wyrost, ale przypomnę, że w samym Jaworznie wygrał pięć lat temu Bronisław Komorowski. I pewnie troszkę, troszkę skrzywiona, ale aż tak daleko może nie leżące od, od, od prawdy. Dzisiaj na pewno świeżość, inicjatywa, taka chęć walki jest po stronie Rafała Trzaskowskiego i mamy dzisiaj prezydenta Dudę, często niemego, na pewno nie, nie zabierającego głosu w najważniejszych dzisiaj społecznie kwestiach, próbującego wymyślić sobie tą kampanię, gdzieś ostatnio kopnie piłkę, gdzieś się pojawia na, na TikToku, ale na pewno Gdzieś odszedł na bok od tego głównego nurtu politycznego, od tych głównych spraw, które dzisiaj nurtują Polaków, a dzisiaj głównym pytaniem to będzie, czy będzie praca, czy, czy będziemy mieć z czego żyć, czy ten kryzys gospodarczy, który rząd wywołał, wygaszając gospodarkę, nie przełoży się na, naprawdę na życie i losy miliony, milionów Polaków.
Całość rozmowy tuż po Jawor Ekspresie. Biura podróży i ich klienci nie są chronieni w wystarczającym stopniu. Wątpliwości budzi długi okres na zwrot pieniędzy czy voucher zamiast gotówki.
Trudno powiedzieć, czy, czy interesy klientów w ogóle zostały wzięte pod uwagę. Wprowadzone nowe przepisy na przykład zaproponowały, że klient może przyjąć od organizatora turystyki voucher na organizację imprezy turystycznej, którego wartość jest nie mniejsza niż wpłacone środki. Natomiast jest to tak naprawdę ponownie pomoc iluzoryczna, dlatego że klient niekoniecznie musi zgodzić się na to, bo klient może być zainteresowany po prostu zwrotem środków pieniężnych, a nie imprezą turystyki, turystyczną, która może nie musi się odbyć w danej przyszłości. Poza tym no, budzi też zdziwienie odroczenie tego terminu spłaty, czy terminu uzyskania zwrotu wpłaconych środków na okres stu osiemdziesięciu dni, ponieważ podróżni mogą przez te sto osiemdziesiąt dni przecież potrzebować środków, które wpłacili, bądź też mogliby chcieć wyjechać gdzieś w Polsce już bez pośrednictwa organizatora imprezy turystycznej i w tej sytuacji te środki są zamrożone. Jest też wątpliwe, czy w przyszłości będzie możliwa uzyska-, możliwe uzyskanie zwrotu tych środków pieniężnych, więc wydaje się, że wprowadzone zmiany nie, nie chronią zarówno organizatorów turystyki, jak i samych podróżnych. Przede wszystkim organizatorzy turystyki odmawiają zwrotu wpłaconych zaliczek, czy też wpłaconych nawet pełnych opłat na organizację imprezy turystycznej. No, trudno też mieć pretensje do samych organizatorów turystyki, którzy walczą o przeżycie wobec trudnych warunków, w jakich się znaleźli i warunków, których nie można było przewidzieć. Natomiast faktem jest, że sięgają się oni różnych rozwiązań, propozycji, czasami nawet przymusowych, to jest żądają od podróżnych tego, żeby wpłacone środki pieniężne zostały przeznaczone na inną imprezę turystyczną, albo też naliczają bezprawnie koszty, które nie były przewidziane umową. Innym też problemem jest to, że organizatorzy turystyki, nawet kiedy deklarują chęć zwrotu wpłaconych środków pieniężnych, nie zwracają ich w najbliższym czasie, a w momencie, kiedy jest to dopiero możliwe. Natomiast no, oczywistym jest, że na chwilę obecną większość organizatorów turystyki po prostu nie funkcjonuje. Tym bardziej przeszkadza w chwili obecnej fakt, że wszelkie terminy procesowe zostały również ustawą covidowską zamrożone, a skoro tak nawet gdyby jakikolwiek podróżny chciał dochodzić swoich zobowiązań, zwrotu swoich zobowiązań czy swoich świadczeń przed sądem, to na chwilę obecną jest to niemożliwe. Do czasu, aż te przepisy pozwolą na prowadzenie postępowań sądowych.
Więc szczerze nie ma najlepszego rozwiązania. Można oczywiście wzywać organizatora turystyki do zwrotu środków pieniężnych, można próbować się z nim porozumieć, natomiast w praktyce, nawet jeżeli ktoś chciałby próbować rozwiązanie siłowe, czyli zwrócić się o pomoc prawną i wystąpić do sądu o zapłatę środków pieniężnych, to trudno przewidzieć, kiedy faktycznie będzie to możliwe.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie Jaworexpressu. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.